Pokój i dobro. Dzisiaj mamy Ewangelię o trędowatym i chciałem się z wami podzielić najlepszą katechezą, czy nawet można by w cudzysłowie powiedzieć homilią, którą w życiu na ten temat usłyszałem. Dlaczego w cudzysłowie homilią? Bo wygłosił ją świecki, więc to nie była homilia. I był to świecki bardzo zaskakujący, bo był to człowiek bezdomny, uzależniony od alkoholu. Usłyszałem tę jego katechezę, to jego wyjaśnienie tej Ewangelii podczas rekolekcji, gdzie byłem jednym z prowadzących i podczas tychże rekolekcji dzieliliśmy się Słowem Bożym. I ów bezdomny, usłyszawszy ten fragment Ewangelii, powiedział, że on wreszcie zrozumiał swoje życie, że to on jest tym trędowatym, a jego życie do tej pory dlatego ciągle staczało się w dół, że on był pyszny i był przekonany, że sam sobie poradzi. A dopiero pod wpływem lektury tej Ewangelii zrozumiał, że musi upaść na kolana przed Jezusem i powiedzieć Mu: tylko Ty możesz mnie uzdrowić, jeżeli chcesz, to mnie uzdrów. I wiecie co? Bóg go uzdrowił. Choć po ludzku trudno sobie wyobrazić to, że człowiek, który od dwudziestu ponad lat jest na ulicy, który jest uzależniony od alkoholu tak, że pije nawet denaturat, wraca do jako takiej normalności. A to się stało z tym człowiekiem, bo na tych rekolekcjach spotkał Chrystusa, a ten go uzdrowił. Bóg chce nas uzdrawiać. Jezus chce nas uzdrawiać z naszych słabości, z naszych grzechów. Potrzeba, abyśmy do Niego przyszli, upadli na kolana i wyznając to, że jesteśmy słabi, że jesteśmy grzesznikami, prosili Go o uzdrowienie. Niech słowa modlitwy tego trędowatego, jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić, niech one dzisiaj staną się naszymi słowami modlitwy. Dobrego dnia.